Dzień dobry, witam kochani i na wstępie dziękuję za subskrypcje, lajki i komentarze. Ażurowa gwiazdka 3D o średnicy 11 cm. Proszę zobaczyć, jaka jest piękna. I są filmiki z taką dużą gwiazdą 24 cm, 16 cm, a to jest malutka, jak już mówiłam, 11 cm średnicy. Tak doczepione jedno pod drugą. To super dekoracja do okna. Mogą być też z jednej części doczepione płaską częścią do szyby i też będzie ładnie zdobić. Kilka takich gwiazdek zawieszonych na choinkę będą bardzo zdobić nasze drzewko. No i te gwiazdki jeszcze mogą być na różne ozdoby świąteczne. Gwiazdkę można przyozdabiać. Wtedy na choince błyszczy. Taką pasmanterią. To są takie cekinki z metra. Ucinałam takie paski i przyklejałam właśnie do tej gwiazdki, trochę niżej, żeby odbijały te wzory. To jest mała, a to ta średnia. Gwiazdki takie to mój autorski projekt i nie wyrażam zgody na rysowanie schematów i nagrywanie filmików. Usztywniana jest na takiej gwiazdce styropianowej o średnicy 9 cm. Jedną stronę ścieram na płasko na tarce. Tu już trochę zaczęłam. Metalowej, żeby była płaska. I tak kolejno będzie się trochę brudzić po każdej stronie. Dobrze idzie na równo.
Zostawiam. Tu jest rant. Zostawiam koło pół centymetra, żeby ta gwiazdka była bardziej wypukła. Jak się usztywni, wtedy będzie bardzo ładnie wyglądać. A wygląda to później w ten sposób. Tą koronkę trochę widać po tej wewnętrznej stronie. Zachęcam do zrobienia takich gwiazdek. Myślę, że będą się podobać. Robótkę wykonuje się z dwóch jednakowych części. Jak wyschnie, to klejem na gorąco skleja się te ramiona. Idzie bardzo szybko. Klejem na gorąco przylepiam też te cekinki. Tutaj pokazuję na sucho. Dokładam po kawałeczku i się trzyma. Jak Państwo zrobicie takie gwiazdki i będziecie pokazywać w internecie, to bardzo proszę o wskazanie autora. Robótka to 6 rzędów, łącznie z tymi ząbkami dekoracyjnymi, a wykonuję ją z kordonka MUZA 10 szydełkiem 1,25 mm. Można też z muzy 20, będzie delikatniejsza. Chętnych zapraszam do wspólnego dziergania, a zaczynam od zrobienia łańcuszka z 8 oczek. I zamykam oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem tego łańcuszka. W tym kółeczku 10 półsłupków. Pierwszy, drugi, jeszcze 8. Wkuwam się w pierwsze oczko tego półsłupka i zamykam oczkiem ścisłym. Był to rząd pierwszy, rząd drugi, 3 oczka łańcuszka. Na słupek. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i słupek podwójny w tym samym oczku. 3 oczka łańcuszka na łuk i też podwójny słupek w tym samym oczku. Jest to pierwszy motyw. Teraz słupek pojedynczy w tym samym oczku.
Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Omijamy jedno oczko tego półsłupka, wkuwamy się drugie i też słupek. Słupek podwójny w tym samym oczku. Trzy oczka łańcuszka na łuk. 1, 2, 3. Słupek podwójny w tym samym oczku i pojedynczy. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek pojedynczy. Omijamy w to jedno oczko, w następnym oczku słupek pojedynczy. Potem będzie słupek podwójny, trzy oczka łańcuszka na łuk. Tak wykonujemy. Jeszcze tu jest jeden, drugi motyw, jeszcze trzy motywy. Mam zrobione 5 tych motywów, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Łączę się z trzecim oczkiem tego słupka łańcuszkowego, oczkiem ścisłym. Rząd trzeci. Trzy oczka łańcuszka, 1, 2, 3. Słupek podwójny w tym samym oczku. I dwa słupki podwójne w poprzeczce w tym łuku. Pierwszy i drugi. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I dwa słupki podwójne w tym samym łuku. Słupek podwójny w oczku. Tu jest słupek, tu słupek, tu słupek podwójny oczywiście, tu pojedynczy, tu jest oczko. Tak będę nazywała. Słupek podwójny. I w tym samym oczku słupek pojedynczy.
Dwa oczka łańcuszka. W poprzeczkę i półsłupek. Mocno nie zaciskamy tego półsłupka, bo będziemy się do niego wkuwać. Tu pokażę. To jest tu. I też dwa oczka łańcuszka. W oczko, słupek i w tym samym oczku słupek podwójny. W łuku dwa słupki podwójne, pierwszy i drugi, trzy oczka łańcuszka na łuk i dwa słupki w tym samym łuku. Dwa słupki podwójne. Słupek podwójny w oczku i pojedynczy w tym samym oczku. Dwa oczka łańcuszka. Poprzeczkę, półsłupek. Dwa oczka łańcuszka. I wkuwamy się w oczko. Tak robimy następne te motywy w tym trzecim rzędzie. Mam zrobione dwa oczka łańcuszka. Wkuwam się w trzecie oczko tego słupka łańcuszkowego, zamykam oczkiem ścisłym. Rząd czwarty, trzy oczka łańcuszka. Jak to było? Jeszcze raz. 1, 2, 3. W następnym oczku słupek. W następnym oczku słupek i w tym samym oczku słupek podwójny.
W łuku dwa słupki podwójne. Pierwszy i drugi. Trzy oczka łańcuszka na łuk i też dwa słupki podwójne w tym samym łuku. Pierwszy i drugi. Słupek podwójny w oczku. Pojedynczy w tym samym oczku i dwa pojedyncze w następnych oczkach. Pierwszy i drugi. Teraz trzy oczka łańcuszka. W środek półsłupka, tak żeby dwie nitki były na szydełku. I też półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Tu jest słupek, tu słupek i tutaj w to oczko słupek, drugi słupek w następnym oczku i w następnym słupek i w tym samym oczku słupek podwójny, podwójny. Dwa słupki podwójne w łuku. Pierwszy i drugi. Trzy oczka łańcuszka na łuk i dwa słupki podwójne w tym samym łuku. Tak wykonujemy dalej tą robótkę. Teraz w oczku, to są trzy oczka, 1, 2, 3, będzie w tym jednym słupek podwójny i w tym samym oczku pojedynczy i dwa słupki pojedyncze, tu i tu pojedyncze. Trzy oczka łańcuszka, łańcuszka, w środek pół słupka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Tak wykonujemy ten rząd. Spotkamy się tutaj na początku tego rzędu czwartego.
Zamykam rząd czwarty, wkuwając się w trzecie oczko tego słupka łańcuszkowego oczkiem ścisłym. Oczkami ścisłymi przechodzę przez dwa oczka. Pierwszy i tu jest drugi. Rząd piąty wygląda w ten sposób, że tu jest słupek, tu słupek z czwartego rzędu. Opuszczamy tutaj to jedno oczko, wkuwamy się dopiero w następne. To są słupki przedzielone jednym oczkiem łańcuszka. Ma ich być 2, 4, 6 po jednej stronie, 3 oczka łańcuszka na łuk i 6 łuków, 6 słupków po drugiej stronie. 2, 4, 6 przedzielone jednym oczkiem łańcuszka. 3 oczka łańcuszka i jedno oczko dzielące i słupek w następnym oczku i jedno oczko dzielące. Następny słupek w następnym oczku, jedno oczko dzielące i w następnym słupek oczko dzielące, w łuku słupek, oczko dzielące, jeszcze jeden słupek, jest 6 słupków i 3 oczka na łuk. 1, 2, 3, 3 oczka łańcuszka na łuk i 2 słupki dzielące jednym oczkiem. Pierwszy i drugi. Jeszcze raz drugi słupek w tym samym łuku. Jedno oczko dzielące w oczko. Tak zrobimy do końca, opuszczając to ostatnie oczko. Też mam 6 słupków. Ostatnie omijam.
Teraz jest 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. W półsłupek i też półsłupek. 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4 i słupek, omijając to oczko pomiędzy tymi dwoma słupkami. Słupek, oczko dzielące, słupek, oczko dzielące i tak robimy dalej ten motyw, jak tutaj pokazywałam. Mam zrobione 4 oczka łańcuszka, półsłupek, 4 oczka łańcuszka i łączę ze sobą ten piąty rząd, wkuwając się w trzecie oczko tego słupka łańcuszkowego i oczkami ścisłymi przechodzę do następnych oczek. Pomiędzy tymi dwoma się nie wkułam. Będzie to tak wyglądało. Robimy ząbki. 1, 2, 3, 4 po jednej stronie, jedno środkowe i 4 po drugiej stronie. Tutaj ostatnie zostaje wolne, a tu będzie teraz 5 oczek łańcuszka. Teraz te ząbki. Rząd szósty. 1, 2, 3. Na te ząbki. I teraz w środek. Pomiędzy tymi słupkami. 1, 2, 3. I w środek ząbki z trzech oczek łańcuszka. I w środek 1, 2, 3. W łuk.
1, 2, 3. Wracamy do łuku. 1, 2, 3. Tu w środek pomiędzy tymi dwoma słupkami, półsłupek. 1, 2, 3. Środek i następnym 1, 2, 3. I ostatni ten ząbek po tej stronie. 5 oczek łańcuszka. Tu już nie wchodzimy w tą poprzeczkę z tego jednego oczka. 1, 2, 3, 4. I jeszcze 1, 2, 3, 4, 5. W półsłupek i też półsłupek. 1, 2, 3, 4, 5. Omijamy tutaj tą poprzeczkę, następną półsłupek, 3, 4, 5. I tak robimy te ząbki dookoła tego szóstego rzędu. Do łuku wkuwamy się dwa razy. A tutaj 5 oczek łańcuszka. Obrobiłam tymi ząbkami 5 oczek łańcuszka, po jednej stronie półsłupek, 5 oczek łańcuszka, wkuwam się w to oczko ścisłe i zamykam ten szósty rząd. Ucinam nitkę i chowam tutaj gdzieś pod spodem. Robótka zrobiona. Usztywnianie. Narysowałam sobie, odrysowałam sobie te kręgi talerzykiem, ale on tylko ma 10 cm, więc będę się musiała wkuwać gdzieś tak tu po środku, bo ta gwiazdka, mimo że jest ta styropianowa 9 cm, to jak się wyciągnie te ramiona, to ona później ma 11 cm. Tak na równiutko. Pokazuję na sucho.
Ale jak już jest ukrochmalona, krochmale w łódze pół na pół z wikolem. W środek i tu też w środek, tak żeby było równo. Ta gwiazdka i tak się później mi przesuwa, więc poprawiam. Najlepsze są szpilki o tych mniejszych igiełkach. I naprzeciwko, w środek, co były te ząbki, i naprzeciwko tych ramion wkuwam się tymi igłami. I tak jeszcze poprawić muszę wszystkie ramiona. Wszystkie ramiona mam już upięte i teraz bardzo ważne, bo wkuwamy się nie w ostatni tu półsłupek, tylko przedostatni. Przedostatni, tak przy samym końcu tu. I mocno dociskamy, tak na ukos. Wtedy dobrze trzyma ze wszystkich stron. Jest to sucha ta robótka, ale lepiej mi wtedy pokazywać. I tak wszystkie te środki. Jak już mam upięte, trochę nadaję formy tej gwiazdce. Po prostu, żeby te ząbki kładły się na tym styropianie. Styropian zawsze mam taki twardy, taki podłogowy. A tutaj te boki tak, żeby te promienie były przy sobie, żeby tak nie odstawały. Tu odepnę i pokażę, żeby tak nie odstawały. Wtedy gwiazdka ładnie wygląda. Jak już wyschnie, to możemy troszeczkę tak te ramiona porozciągać, bo one są takie powyciągane. Już tu mam, a tu już zrobiłam wcześniej. I wtedy przyklejamy te dwie części do siebie. I teraz bardzo ważne było, żeby naciągnąć właśnie równo te ramiona, żeby dobrze później ta gwiazdka wyglądała. Taki trójkącik z kleju i sklejamy, przytrzymując wszystkie te ramiona dookoła.
Na pewno będą pasowały. Nie za szybko tutaj biorę, żeby dobrze przyschło. Może teraz tą opuszczę i następną. Jak się wyleje troszeczkę tego kleju na boki, to można i tak później to ściągnąć i wykruszyć. O. I już kleimy tak wszystkie te ramiona. Gwiazdka sklejona. Tu wystarczy tylko dorobić łańcuszek na zaczepkę. I gotowe. Dziękuję za wspólną pracę. Na pewno Państwo będziecie zadowoleni z takiej gwiazdki. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.